Cześć, tu Kama. Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy filmik to będzie moje czytelnicze podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wszyscy wokoło robią top dziesięć najlepszych, top dziesięć najgorszych książek i taki też był mój zamiar na ten filmik. Jednak gdy spojrzałam na wszystkie książki, jakie przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, doszłam do wniosku, że to będzie troszkę bez sensu. Bo muszę już teraz Wam powiedzieć, że ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był taki bardzo średniawy w moim wykonaniu. Ponieważ nie przeczytałam aż tak dużo książek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, pomyślałam, że po prostu zrobię takie zbiorcze podsumowanie roku. Opowiem Wam pokrótce o każdej z tych książek, czy warto, czy nie warto i dlaczego były one w większości średniawe. W tym filmiku będę się głównie posiłkować moim kontem na Goodreads, bo tutaj mam wszystkie książki, które przeczytałam w ubiegłym roku oraz ich oceny i częściowo moje krótkie recenzje na temat tych książek. Do śledzenia wszystkich przeczytanych książek używam właśnie Goodreads i to już od kilku dobrych lat. Tam też co roku stawiam sobie Goodreads Challenge. Jeżeli chcecie mnie obserwować na Goodreads albo zostać przyjaciółmi na Goodreads, link do mojego profilu jest w opisie tego filmiku. Wyzwaniem na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok było przeczytanie dwudziestu książek. Nie dawałam sobie zbyt wielk-, wielkiego pułapu, bo nie wierzyłam za bardzo w siebie. Ja od dwóch, trzech lat mam problem z czytaniem i wydawało mi się, że dwadzieścia książek to jest coś, co mogę zrobić i nie wysilić się zbyt bardzo i też nie dawać sobie zbyt wygórowanych pułapów. I muszę przyznać, że te dwadzieścia książek przeczytałam dość szybko, bo swój Goodreads Challenge skończyłam gdzieś w marcu, w kwietniu, ale od tego czasu przeczytałam tylko dwanaście książek, więc nie jest to zbyt dużo. I powiem Wam, że jestem zawiedziona, nawet nie tym, ile książek przeczytałam, ale jakiej jakości te książki były, bo patrząc na tą listę książek, które przeczytałam, muszę przyznać, że były to bardzo średnie książki w większości. A więc tak, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeczytałam trzydzieści dwie książki. Mój Goodreads będzie mówił troszkę inaczej, bo z jakichś powodów zaliczę jedną z książek, które obecnie czytam, do książek przeczytanych i chociaż odklikiwałam to chyba z pięć razy, nadal Goodreads tego nie zajarzył, więc jeżeli byście wchodzili na moje konto, możecie zobaczyć, że tam są trzydzieści trzy książki, tak naprawdę przeczytałam trzydzieści dwie. I zacznijmy od tego, co przeczytałam jako pierwsze. A pierwszą książką, jaką przeczytałam, był właściwie komiks. I to był komiks Superman, tom drugi, pierwsze próby Superboya. I ja temu komiksowi dałam trzy gwiazdki na pięć możliwych. Ja w ogóle książki wszystkie oceniam w skali od jeden do pięciu, więc, e, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego tak, odkąd mam Goodreads, tak książki oceniam, a Goodreads mam, nie wiem, od siedmiu lat, czy od ośmiu, więc przyzwyczaiłam się do skali pięciogwiazdkowej i ja dałam mu trzy gwiazdki na pięć, bo dla mnie ten komiks był trochę chaotyczny. E, to znaczy miałam wrażenie, że Czytając komiks, przekręcając stronę, trafiam na całkiem inną historię. I ja czegoś takiego w komiksach za bardzo nie lubię. Lubię, gdy jest jakaś spójność, a w tym komiksie właśnie odczuwałam mały chaos. I tylko dlatego dałam mu trzy gwiazdki. Sama historia była ok. Następną książką, jaką przeczytałam, była książka The Boy is Back, Meg Cabot. Już wiecie po moim filmiku z rankingu powieści Jane Austen, że w tym roku planuję re- realizować projekt Austen, czyli będę czytać książki oparte na powieściach Jane Austen, czy książki o samej Jane Austen, oglądać filmy z Jane Austen. Generalnie wiele rzeczy związanych z Jane Austen i będę się z tymi z Wami dzielić. I ja ten projekt już miałam w głowie w ubiegłym roku, a tak naprawdę jeszcze rok wcześniej. I zaczęłam ten rok od powieści, która powinna być oparta na perswazjach Jane Austen. Po moim rankingu wiecie, co myślę o perswazjach, więc przyznam się, że byłam bardzo podekscytowana tym, że Meg Cabot, autorka Pamiętnika Księżniczki, napisała książkę opartą na perswazjach Jane Austen, ale nie do końca ta książka mi się podobała. Dałam tej książce trzy gwiazdki, chociaż w mojej recenzji na Goodreads zaznaczyłam, że tak naprawdę to było tak bardziej dwa i pół. Ja kompletnie nie mogłam się w tę książkę wciągnąć. Książka rzeczywiście zahacza o perswazję i jakiś tam główny wątek może przypominać perswazję, jednak coś mi tam nie grało. Po pierwsze, nie mam nic przeciwko współczesnym retelingom, bo czasami naprawdę wychodzą one świetnie. Jednak tutaj coś zgrzytało. Nie do końca mogłam wciągnąć się w klimat tej powieści. Poza tym przyznam się, że trochę się męczyłam czytając ją. Już wiecie z mojego kanału i z innych moich filmików, że nie, da, nie za bardzo przepadam za powieściami epistolarnymi. Nie za bardzo lubię formę listów jako formę narracji. W tej książce mamy nie tylko listy, ale wiadomości, es em esy, maile, ogłoszenia. Generalnie wszystko, tylko niezwykły tok narracyjny. I tutaj właśnie ta forma powodowała, że brakowało mi wielu aspektów, które sprawiły, że perswazję to, to jest książka, którą uwielbiam. Ta książka po prostu mnie męczyła. Ja już znam Meg Cabot jako autorkę naprawdę świetnej formy pamiętnikowej, ale w tej formie kompletnie ta książka mi nie podeszła. Następne dwie powieści to są powieści autorki o pseudonimie Runyx, czyli książka The Predator i The Reaper. I są to powieści mafijne, romanse mafijne, trochę zahaczające o erotyki mafijne. Ja normalnie po takie książki nie sięgam, a jak sięgam, to bardzo rzadko. Jednak jeżeli chodzi o te książki i ocenę moją e, tych książek, to powiem Wam, że jestem tutaj bardzo subiektywna, bardzo e, kupiona w pewnym względzie, bo ja tę historię znałam już trochę wcześniej. Ja byłam zaangażowana w tę historię wcześniej i w sam proces publikacji tych historii jako książek, ponieważ są to Są to książki, które wcześniej były fanfikami do czegoś. Nie będę mówiła do czego, ponieważ sama autorka raczej się tym nie chwali, więc wydaje mi się, że może nawet nie chce, żebyśmy wiedzieli e, fanfikami do czego te książki były. Ale ponieważ ja byłam zaangażowana w nie dużo wcześniej i jako fanfik ja wiele rzeczy mogę wybaczyć, dlatego też moja ocena tych książek jest troszkę inna niż być może byłaby, gdybym czytała te książki bez tego wcześniejszego przygotowania. Jeżeli lubicie ten typ literatury, to polecam, bo jakby w swoim gatunku te książki nie są złe, ale nie za bardzo sugerujcie się moją oceną w tym względzie, bo jak powiedziałam, jakby na moją ocenę wpływ miało tutaj wiele czynników. Następne dwie pozycje na mojej liście to są dwie mangi. Pierwsza z nich to jest Obudź się śpiąca królewno, której dałam trzy gwiazdki. To jest manga, która kusiła mnie ładną kreską i przyznam się, że na początku nie do końca mi się podobała, jakby mało rzeczy się działo, ale kiedy zaczęło, zaczęło się robić naprawdę interesująco, to się skończyła. Więc to jest typ mangi, który pewnie rozkręca się z każdym tomem i ma spory potencjał. Kreskę ma bardzo ładną. Jeżeli lubicie takie ładne kreski i historie, które tylko z początku wydają się bardzo proste, a później możecie liczyć na jakieś plot twisty, to polecam. Drugą mangą, jaką przeczytałam, jest manga Złoty Rycerz, po którą sięgnęłam też ze względu na ładną kreskę. I jeżeli chodzi o tę mangę, to zawiodłam się, ponieważ historia była bardzo mało angażująca, bardzo krótka i tak naprawdę gdyby nie ładne rysunki, to pewnie dałabym jej jedną gwiazdkę. W tym roku przeczytałam sporo komiksów. Kolejnym było Avengers, Ostatnie Białe Zdarzenie. To był tom drugi z tej serii e, komiksów. I tutaj nie ma za bardzo o czym mówić. Według mnie to był chaotyczny, trochę dziwny komiks. Dałam mu dwie gwiazdki na pięć. Za to z czystym sercem mogę Wam polecić komiks Hawkeye, Lekkie Trafienia. To jest tom drugi z serii o Hawkeye'u. Ja bardzo lubię Hawkeye'a jako Avengersa, jako superbohatera. To jest w ogóle chyba jeden z moich ulubionych superbohaterów. Ja wiem, ja zawsze wybieram troszkę dziwne opcje, ale jeżeli oglądaliście albo planujecie obejrzeć serial o Hawkeye'u, to polecam Wam komiksy, bo komiksy bardzo dobrze oddają klimat serialu, albo na odwrót, serial bardzo dobrze oddaje klimat e, komiksów. Jak wszyscy wiemy, Hawkeye to taki bardzo zwyczajny superbohater i te komiksy są takie zwyczajne, ale przy tym są takie orzeźwiające, jest to coś innego, przyjemnego, zabawne, pokazują Hawkeye'a w całkiem innym świetle. Mamy tutaj też Kate Bishop, więc jeżeli jesteście zainteresowani um, serialem i samym bohaterem, to polecam Wam właśnie, bo wydaje mi się, że, że warto. Następnie przeczytałam książkę O północy w Czarnobylu, opowiadającą historię katastrofy w Czarnobylu z takiego bardziej naukowego punktu widzenia.
Dzięki właśnie temu naukowemu podejściu autor pokazuje trochę nowe oblicze tej tragedii, ponieważ jakby nie skupia się na ludziach, a na tym, dlaczego doszło do takiej tragedii oraz takiemu bardzo obiektywnemu podejściu do sprawy. To znaczy nie ocenia ani wschodu, ani zachodu, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o tragedię w Czarnobylu, mamy zachodnie i wschodnie podejście. Wydaje mi się, że autor bardzo dobrze pokazuje nam dwie strony medalu i to, jak historia naprawdę się potoczyła. To jest spora książka, bo ma chyba prawie pięćset stron, jednak ani przez chwilę się nie nudzisz. Ja jej słuchałam wprawdzie na audiobooku i polecam Wam bardzo mocno tę formę czytania tej książki, bo audiobook był świetnie zrobiony. Jednak wcale nie przeszkadzało mi ani przez moment to właśnie naukowe podejście, bo autor prezentuje to bardzo przystępnie, wydaje mi się, że zrozumiale dla każdego. Bardzo mocno je Wam polecam, jeżeli lubicie um, książki popularno-naukowe, jeżeli interesuje Was historia Czarnobyla. Wydaje mi się, że to jest taki must read. Kolejną powieścią, jaką przeczytałam, była powieść Wybrańcy Kristin Cashore. To jest książka, która u mnie na półce była od maja dwa tysiące szesnastego roku, więc już sporo lat. I byłam bardzo podekscytowana, kiedy wreszcie zdecydowałam się, żeby ją przeczytać, bo ja tę książkę kupiłam ze względu na świetne opinie, jakie ona ma, nie tylko na Goodreads, ale też na amerykańskim e, BookTubie. Wszyscy się nią zachwycali, że to taka świetna książka. A ja powiem Wam szczerze, że gdybym miała Wam teraz opowiedzieć fabułę, nie byłabym w stanie tego zrobić. Nawet gdy patrzę teraz na swoją recenzję na Goodreads z pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, już wtedy, zaraz po przeczytaniu książki, napisałam, że to jest książka do zapomnienia. To jest książka, która dla mnie jest bardzo średnia. To jest taka książka, którą przyjemnie się czyta, ale gdy ją zamkniesz, to już nawet nie pamiętasz zbyt dobrze fabuły. Moją recenzję możecie sobie przeczytać na Goodreads, opis tej książki możecie sobie przeczytać na Goodreads. Może właśnie dlatego ta książka nie zyskała tak dużej popularności u nas w, w kraju, bo po prostu wszyscy doszli do wniosku, że to jest dość przeciętna powieść. Na szczęście kolejny tytuł trochę mi wynagrodził um, zawód, jakim byli Wybrańcy. Na szczęście następna książka, jaką przeczytałam, wynagrodziła mi zawód po Wybrańcach, bo tą książką była Emma Jane Austen. Ja ją słuchałam na audiobooku. Jeżeli chodzi o Emmę i większość powieści Jane Austen, dla mnie to jest pięć gwiazdek, a nie będę zbyt dużo o niej mówić, bo wszystko już, co chciałam powiedzieć, powiedziałam w moim rankingu powieści Jane Austen, do której, do którego znajdziecie link w opisie tego filmiku. Emma Jane Austen, pięć gwiazdek na pięć możliwych. Następnie słuchałam również na audiobooku Kirke Madeline Miller. Kirke to jest opowieść o bogini Kirke. Ja bardzo lubię e, mitologię, mitologię grecką. E, był czas, kiedy czytałam ją dla przyjemności. Możecie się domyślić, że byłam bardzo zainteresowana tą książką i bardzo mi się podobała. Może nie aż tak jak w większości osób, bo Kirke po prostu była uważana za najlepszą książkę roku, nie wiem, dwa tysiące dwudziestego. Nie aż tak mnie zachwyciła jak wiele osób, Ale bardzo mi się podobała, więc polecam, jeżeli lubicie mitologię, to w ogóle jest to coś dla Was. Jest to bardzo fajnie skonstruowana książka, fajnie wpisująca się w dobrze nam znane mity, więc um, wydaje mi się, że warto spróbować. Plus książka jest piękna wizualnie, więc jeżeli ktoś jest estetą, tak jak ja, i lubi ładne książki, to jest coś dla Was. Następnie przeczytałam powieść graficzną Folwark Zwierzęcy, opartą na powieści George'a Orwella. Jeżeli nie wiecie, czym jest Folwark Zwierzęcy, to dlaczego jeszcze tej książki nie przeczytaliście? Koniecznie przeczytajcie Folwark Zwierzęcy George'a Orwella, koniecznie przeczytajcie Rok osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella, bo to są książki, które w obecnych czasach uważam, że powinien znać każdy, szczególnie jeżeli interesujecie się polityką, a uważam, że wszyscy powinniśmy się interesować polityką, bez względu na to, jaką opcję wybieracie. Wydaje mi się, że Folwark Zwierzęcy i Rok osiemdziesiąty czwarty to są takie must read. Generalnie, o czym opowiada Folwark Zwierzęcy? Folwark Zwierzęcy to jest taka trochę metafora, wiecie, to jest cała filozofia, jeżeli chodzi o Orwella, ale generalnie opowiada o folwarku, w którym rządy przejmują zwierzęta, ale bardzo szybko dowiadujemy się, że mimo tego, że chcemy wszyscy żyć w jedności, znajdą się jednostki, które chcą nami rządzić, znajdą się jednostki, które są bardziej podległe, podatne, więc to jest bardzo, bardzo ciekawa historia. Jeżeli chodzi o sam, samą powieść graficzną, jest ślicznie zrobiona, jest naprawdę świetnie przygotowana. Radziłabym jednak, żeby zabrać się wcześniej za powieść. Powieść jest krótka, ona chyba nawet nie ma stu stron, więc nawet nie wiem, czy do końca możemy ją nazwać powieścią. Ale zanim weźmiecie do ręki powieść graficzną, koniecznie przeczytajcie Folwark Zwierzęcy George'a Orwella, bo powieść graficzna będzie takim fajnym uzupełnieniem dla tego, co przeczytaliście. Później przeczytałam kolejny komiks i to był komiks Kapitan Ameryka Steve Rogers. O czym ten komiks jest? Dla mnie to jest bardzo interesujący komiks. Może nie wybitny, bo dałam mu chyba tylko trzy gwiazdki, ale powiem Wam szczerze, że mnie osobiście podobał się obrót spraw, jaki przybrał ten komiks. Wiem, że ten komiks też wzbudził sporo kontrowersji i tacy hardcore fani mieli wiele zastrzeżeń. Dla mnie to były bardzo ciekawe rozwiązania. Ciekawa historia. Polecam, jeżeli chcecie zobaczyć um, taki trochę, takie trochę inne podejście do, do Kapitana Ameryki. I chyba ostatni komiks, jaki przeczytałam w ubiegłym roku, to był komiks Brak Porozumienia Strażnicy, z serii Strażnicy Galaktyki. I bardzo mocno Wam ten komiks polecam. Jest fajny, zabawny, ciekawy, wszystko jest tak jak należy. No, generalnie komiks, który bardzo mi się podobał, więc jeżeli macie okazję, to polecam. I następnie przyszedł czas na mój maraton z, powieści, z powieściami Lucy Maud Montgomery, który nazwałam Czytam Mat i w tym maratonie przeczytałam trzy książki Montgomery, których wcześniej nie czytałam. I pierwszą z nich była Pad ze Srebrnego Gaju.
I dla mnie to nie jest rewelacyjna książka. Jest to historia e, kilkuletniej Pat, której największym celem życiowym jest pozostanie w Srebrnym Gaju, w którym mieszka. I przyznam się szczerze, że trochę się zawiodłam, bo w obliczu innych bohaterek e, Montgomery, nawet tych takich drugoplanowych, Pat wypada dość blado. Jej głównym celem życia jest po prostu ten Srebrny Gaj i ona nie ma jakichś większych ambicji, większych marzeń, więc dla mnie to nie jest rewelacyjna książka i którą, to jest książka, którą dość opornie mi się czytało. Nie zaangażowałam się jakoś bardzo w fabułę. Główna bohaterka czasem wydawała mi się trochę nudna, trochę irytująca. Później przeczytałam książkę Kilmeny ze Srebrnego Sadu. Pewnie inaczej wymawia się to imię, nieważne. Jest to bardzo krótka historia, która według mnie miała spory potencjał. Po prostu historia naprawdę fajnie się zapowiadała, jednak Montgomery dała jej trochę za mało miejsca na rozwinięcie. Wydaje mi się, że gdyby potraktowała ją jako pełnoprawną, grubą powieść, byłoby lepiej, bo to jest książka, która, nie wiem, miała kilkadziesiąt stron i szkoda, że została tak słabo rozwinięta. Dodatkowo zrobiła się z tego trochę taka bajka dla dorosłych. Montgomery porusza tutaj bardzo interesujący wątek, który pewnie jest spoilerem, dlatego nie będę się na nim za bardzo skupiać, ale wydaje mi się, że gdyby go inaczej wyegzekwowała, ta książka byłaby dużo lepsza po prostu. I wydaje mi się, że trochę zbyt łatwo rozwiązała ten wątek. Później przeczytałam Miłość Pat, czyli kontynuację Pat ze Srebrnego Gaju. Nie zachwyciła mnie ta książka, niestety. Pat nadal była Pat. Brakowało mi w Pat troszkę takiej ambicji, marzeń. Chociaż muszę przyznać, że ta część była troszkę lepsza niż pierwsza. Później, ponieważ miał wychodzić serial Cień i Kości, postanowiłam zrobić sobie rereading Szóstki Wron Leigh Bardugo. Ja zrobiłam sobie ten rereading w formie audiobooka i to w ogóle był chyba mój trzeci rereading Szóstki Wron. Powieści, którą bardzo, bardzo lubię. Jest to jedna z moich ulubionych powieści fantasy young adult. Ja w ogóle dużo bardziej wolę duologię Szóstki Wron niż e, trylogię Grisha. I o tym, jak dobra jest Szóstka Wron, może sam, świadczyć sam fakt, że w serialu, który oparty jest na, głównie na trylogii Grisha i opowiada o czasach Aliny, wpleciono bohaterów Szóstki Wron, chociaż jeżeli chodzi o książki, ci bohaterowie pojawiają się już po zakończeniu trylogii Grisha. Więc e, nie tylko ja bardzo lubię Szóstkę Wron i bohaterów Szóstki Wron. Nie wiem, czy jest sens opowiadać Wam, o czym to jest, no ale dobrze. Szóstka Wron to jest historia sześciu bohaterów, którzy nie do końca są dobrzy, nie do końca są bohaterami pozytywnymi. Ja bym w ogóle określiła ich bardziej jako taki Suicide Squad. I ci bohaterowie muszą wykonać pewne zlecenie. A ponieważ każdy z nich ma coś za kołnierzem, wydaje mi się, że ta historia jest jeszcze ciekawsza. Jeżeli oglądaliście serial, to w Szóstce Wron pojawia się Cass i cała reszta em, Wron, więc bardzo mocno go wam polecam. Dla mnie to jest po prostu jedna z moich ulubionych powieści. Nie będziemy tutaj długo nad tym dyskutować. Moją recenzję możecie przeczytać na moim blogu, na Goodreads. Ja też zrobiłam podcast o e, serialu Cień i kości, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, polecam. Linki będą w opisie tego filmiku. Następną książką była Ruina i Rewolta Leigh Bardugo. Wreszcie skończyłam trylogię Grisha. Ym, trylogia Grisha dla mnie była ok. Nie jakoś bardzo mnie nie porwała. Dużo bardziej właśnie wolę duologię um, Szóstki Wron. I dlatego, że właśnie bardzo ją lubię, sięgnęłam również po Królestwo Kanciarzy, również w formie audiobooka tę książkę przeczytałam. pięć na pięć. To był rereading, drugi tom, więc nie będę Wam dużo o tym mówić. A nie, a jednak przeczytałam jeszcze jeden komiks i tym komiksem było Sandman Universum, Księga Magii, dobór składu, tom pierwszy. Komiks, którym pomysłodawcą był Neil Gaiman. I może z takim nastawieniem, że to ma coś związek z Gaimanem, chętnie po to sięgnęłam. Jednak dla mnie to był taki dość średniawy komiks, no ciekawy, interesujący, ale nic porywającego, nic o czym wydaje mi się mogłabym tu więcej powiedzieć, bo ja generalnie nie za bardzo pamiętam, co się w tym komiksie wydarzyło. Bardzo fajnie narysowany, bardzo ładnie zrobiony. Jeżeli ktoś lubi Gaimana i uniwersum Sandmana, polecam. Dla mnie nic porywającego. Następnie przeczytałam Srebrzyste Węże e, Roshi Chokshi, drugi tom z serii Pozłacane Wilki. Bardzo podobała mi się pierwsza książka, bardzo podobała mi się druga książka. Jest to historia również szóstki bohaterów, podobnie trochę jak w Szóstce Wron. Ja generalnie, jeżeli ktoś lubił Szóstkę Wron, to ja po- bardzo polecam Pozłacane Wilki, bo ma podobny klimat, chociaż jest to seria, która bardziej przypomina realizm magiczny niż e, fantastykę w takim czystej formie fantastyki, ale ma również bardzo fajnych bohaterów, bardzo ciekawe postacie, bardzo fajną akcję. Roshi Chokshi naprawdę świetnie pisze, więc jeżeli nie czytaliście Pozłacanych Wilków, to bardzo mocno Wam ją polecam, bo druga część jest równie dobra, więc macie szansę przeczytać naprawdę bardzo fajną serię. Trzeci tom czeka na mnie na półce i mam zamiar go przeczytać w tym roku. Później przeczytałam dwie książki od Holly Smale z serii Geek Girl. Pierwsza była Geek Girl Sunny Side Up, to jest chyba tom cztery i pół, wydaje mi się, to jest taka nowelka e, międzytomowa. A później przeczytałam Head Over Heels. Ja o Geek Girl mówiłam na tym kanale już chyba wszystko. Wiecie, że ja bardzo lubię tę serię i za każdym razem, kiedy czytam książki z serii Geek Girl, po prostu poprawia mi się humor i jest mi przyjemnie. I jeszcze mnie Holly Smale nie zawiodła. Jeszcze raz mocno Wam polecam serię Geek Girl, bo naprawdę jest to bardzo przyjemna historia. Później przeczytałam książkę Ukochane równanie profesora Yoko Ogawy. Książkę, którą polecało mnóstwo osób i którą się zachwycało mnóstwo osób i dlatego też po tę książkę sięgnęłam. To była chyba jedna z takich bardziej ambitnych historii, jakie przeczytałam w ubiegłym roku. Ja się nią tak bardzo nie zachwyciłam jak wiele osób, bo były osoby na Instagramie, na BookTubie, które chwaliły tę książkę pod niebiosa i być może dlatego troszkę się zawiodłam, ale nie w takim sensie, że to była zła książka. To była bardzo dobra książka, mocno ją Wam polecam.
Po prostu moje odczucia, być może moje oczekiwania były zbyt wysokie, zbyt wygórowane, ale niemniej cieszę się, że ją przeczytałam. Jest to historia wybitnego matematyka, który żyje samotnie i który wymaga pewnej pomocy. Dlatego zostaje zatrudniona gosposia, która mu pomaga. I ona ma syna, którego profesor nazywa pierwiastkiem. I to jest szczególnie interesujące, ponieważ um, jakby profesor, pamięć profesora funkcjonuje tylko przez osiemdziesiąt minut. To znaczy, że po osiemdziesięciu minutach następuje reset jego pamięci i wszystkiego mu, wszystko musi poznawać na nowo. To jest bardzo ciekawe spojrzenie na takie zaburzenie, ale też um, na to, jak sobie można w tym wszystkim radzić. Jest to poruszająca książka, interesująca książka. Jak powiedziałam, nie porwała mnie tak jak większość osób, ale wydaje mi się, że warto ją bez wątpienia przeczytać. I ostatnie pięć książek, jakie przeczytałam w ubiegłym roku, to są książki związane z Jane Austen. Ja o tych książkach będę więcej mówić w innych filmikach. Po Ukochanym równaniu profesora przeczytałam książkę Kapitan Wentworth Diary, która jest um, książką opowiadającą o tym, co myślał, co robił kapitan Wentworth z Perswazji, czyli jakby jest to książka towarzysząca, napisana przez Amandę Grange. I autorka, muszę przyznać, że bardzo dobrze wpisała się w powieść Perswazję Jane Austen. Nie dość, że udało jej się w jakiś stopniu odtworzyć klimat powieści i styl Austen, to jeszcze fajnie dopowiedziała to, czego my nie wiedzieliśmy z powieści Perswazję, ponieważ Perswazje opowiadają nam historię głównie z e, punktu widzenia Anne, głównej bohaterki, a tutaj mamy opowieść e, tej drugiej osoby. I ja uważam, że to był jeden z najlepszych retellingów w ogóle różnych powieści, jakie czytałam. Dałam tej książce cztery gwiazdki, bo jestem w stanie uwierzyć, że to, co zostało przedstawione w tej powieści, naprawdę miało miejsce w głowie Jane Austen i że naprawdę Jane Austen mogłaby to napisać. To znaczy, że wszystko było fajnie, bardzo fajnie dobrane do tego, co już wiemy z powieści. Jeżeli lubicie takie retellingi, jeżeli lubicie takie dopowiedzenia do powieści, to spokojnie możecie sięgnąć po tę książkę. A następne cztery książki i ostatnie cztery książki, jakie przeczytałam w tym roku, to były powieści Jane Austen. Przeczytałam Opactwo Northanger, Lady Susan, Mansfield Park i Rozważną i Romantyczną. O wszystkich czterech powieściach wypowiadałam się w moim rankingu e, powieści Jane Austen i tam możecie sobie sprawdzić, co o nich myślałam. Tak szerzej e, i które miejsce zajęły w tym rankingu. Jeżeli chodzi o Opactwo Northanger, ja byłam przyjemnie zaskoczona, bo wiele osób wskazuje tę powieść jako tą najsłabszą.
Ale Opactwo Northanger, jeżeli lubicie takie luźniejsze powieści, trochę dziwne, trochę z taką fantazją, to um, z fantazją, finezją i humorem, to polecam, polecam Wam Opactwo Northanger, szczególnie że w tej powieści znajduje się jeden z najfajniejszych mężczyzn stworzonych przez Jane Austen. Później przeczytałam Lady Susan, która jest powieścią epistolarną i jak już wiecie nawet z tego filmiku, to nie jest moja ulubiona forma powieści, ale akurat w tej książce Jane Austen pokazuje troszkę inne oblicze swojej bohaterki, bohaterki, której nigdzie indziej nie zobaczycie, ponieważ jest to bohaterka, która nie jest tak dobra, e, chodzi o morale, jak inne bohaterki Jane Austen. Więc jeżeli chcecie znaleźć, tak, zobaczyć taką inną stronę bohaterów Jane Austen i samej Jane Austen, to polecam Wam Lady Susan. Później przeczytałam Mansfield Park, która jest najgrubszą powieścią Jane Austen. Trochę mi zeszło jej czytanie. Um, nie jest to moja ulubiona powieść Jane Austen, bez wątpienia, ale mimo wszystko cztery gwiazdki na pięć. I później przeczytałam Rozważną i romantyczną, chyba jedną z najbardziej znanych powieści Jane Austen. Też cztery gwiazdki na pięć, bo miałam kilka problemów z tą powieścią, ale wszystko to już powiedziałam w moim rankingu powieści Jane Austen, więc pozwólcie, że nie będę się powtarzać, bo ten filmik będzie bardzo, bardzo długi. I to są już wszystkie książki, jakie przeczytałam w ubiegłym roku. Jak widzicie po tych książkach, moich ocenach albo samym tym filmiku i moim braku elokwencji w wypowiedzi, to był bardzo przeciętny rok dla mnie i to jest chyba największy czytelniczo zawód, jaki przeżyłam w ubiegłym roku, to, że wszystkie te książki, albo dziewięćdziesiąt procent pomijając Jane Austen, Holly Smale i e, rereadingi, te książki były dla mnie takie dość przeciętne. I taki był cały ten rok. I być może przez to, że czytałam tak przeciętne książki, nie umiałam się w to moje czytanie za bardzo wkręcić. Jeżeli chodzi o moje plany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, to jeszcze powstanie filmik, w którym więcej o tym powiem. Ale moim największym celem czytelniczym na przyszły rok jest przeczytać więcej dobrych, dobrej jakości książek. Dlatego mam do Was prośbę. Jeżeli macie taką książkę, która bardzo Wam się podobała, którą przeczytaliście w ubiegłym roku, dajcie mi, podajcie mi tytuł w komentarzu. Planuję kilka rzeczy, planuję sporo filmików, sporo, sporo czytania. Ja na początku każdego roku jestem taka, wiecie, podekscytowana i mam wiele planów. Więc jeżeli macie taką książkę, która naprawdę Wam się bardzo podobała, dajcie mi znać. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie, bo planuję sporo rzeczy. Ja mam taki zapał i chcę go, póki mam jeszcze ten zapał noworoczny, chcę go wykorzystać w pełni. I w najbliższych kilku tygodniach pojawi się naprawdę wiele filmików, które planuję od dawna i mam nadzieję, że będą Wam się podobały. Dziękuję za to, że byliście ze mną przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, czy to w, na początku, gdy robiłam same podcasty, czy później, gdy zaczęłam pokazywać siebie. I mam nadzieję, że ten dwa tysiące Drugi rok będzie lepszy, nie tylko czytelniczo, ale w ogóle kontentowo, więc dajcie łapkę w górę. Jeszcze raz zasubskrybujcie ten kanał, a my widzimy się już naprawdę niedługo. Do zobaczenia. Pa, pa.